Siemano wszystkim, ja jestem TheSaufcio, a jest to pierwszy odcinek z nowej serii Vortex vs TheSaufcio. I oczywiście jest ze mną dzisiaj.
No Vortex, a kto inny?
I Vortex też nagrywa na swój kanał, link macie w opisie.
No.
Jest to seria na moim i na jego kanale, tak więc zapraszam też na jego kanał, link macie w opisie.
O. No ja to samo.
No to co, ciśniemy. Jest to mapka.
Ogólnie, która jest moja wyspa? Nie, i ogólnie na początek dostaliśmy, że tak powiem, stak kobla i 32 mięska, tak?
Tak, to są takie startowe itemy.
Ogólnie teraz jesteśmy w sklepie. A nie, to jest twoja wyspa.
Tak, i każdy ma oczywiście swoją wyspę.
<laughs>
Żeby tutaj po prostu nie było żadnych niedomówień, no to z tego sklepu możemy korzystać.
Ogólnie
I w pierwszym odcinku się nie będziemy tutaj raczej bić.
w sensie niby po prostu PvP jakby jest wyłączone. Coś takiego. W sensie jest włączone, ale jest wyłączone, nie?
Tak, tak.
Ogólnie jak ktoś chce wiedzieć, co ja mam za tekstur packa, to wpiszcie sobie tam w YouTube'a Enderpack i tam wam wyskoczy, nie? Prawda, Sławek? Dobra, zbieramy drewno już pierwsze.
Tak, ja też zbieram. I drewno, i sadzonki, wszystko naraz.
Dobra, elegancko, już mam drewienko.
Sobie tu na początku tak wyspę jakby wyczyszczę. O, musiałam troszeczkę zebrać, już jestem dobra.
No wiem, właśnie słyszałem. Ja już tu robię pierwsze, że tak powiem, hardkorowe. No, nieważne.
<laughs> No, może zdradzić tam plany, może zdradzić.
<laughs> Abym spadł teraz.
No to może spadnąć, może spadać.
Spadnąć.
Może spadnąć. A ja bym też tam spadł.
Dobra, oczywiście zadania będziecie mieli w opisie, czy nie? Jeśli będzie...
To znaczy, myślę, że w drugim...
<laughs> To nam spadło! <laughs> Spadła nam książka z zadaniami.
<laughs> Dokładnie, nie wiem, co się dzieje, ale książek nie dostaliśmy, a powinniśmy.
I ogólnie waluta na tej mapce to są emeraldy.
Tak. Możemy tutaj sprzedać, kupywać. Ja już miałam tutaj trzy takie właśnie serie z tego z Przemkiem, ale usunąłem, bo to sensu nie miało. Mam nadzieję, że teraz wam się spodobają te serie.
Ej, a jak mamy zrobić generator z kobla, skoro my nie mamy lawy?
Trzeba kupić. A tak po drugie to gdzieś tu jest, ale nie mogę ci powiedzieć. <laughs>
Ej! Co?
Ja tak w ogóle nawet nie wiem, gdzie to jest, więc pozdro.
<laughs> Czekaj. Jedzenie, rudy... No nie można.
A gdzie w ogóle jest ta woda? Bo ja sam nawet nie wiem.
Czekaj, bo ja...
Ja grałem, ale ja grałem na innej mapce.
Ej, tu nie ma tej lawy do kupienia.
Nie wiem, może gdzieś będzie, poszukamy.
Kurde.
Chociaż obawiam się, że...
Sama woda jest, ale pewnie gdzieś pod mapką jest, nie?
No, może, nie wiem.
Ale skąd weźmiemy to?
Co, woda? No to nie wiem, może kupimy żelazo, albo gdzieś będzie, nie wiem.
Nie wiem, zobaczymy.
Co ty się mnie pytasz, no właśnie.
No właśnie, my tu mamy walczyć, frajerze.
No ale to w pierwszym odcinku jeszcze...
No nie.
No.
To jest taki, wiecie, informacyjny.
Tak więc takie zasady pierwszego tutaj odcinku to, że w pierwszym odcinku się nie bijemy. Linki zawsze będziecie mieli w opisie do kanału Vortexa.
Jakieś tam, no to u mnie też, <gasps> jak się zesrałem. U mnie też tak samo będzie, ale co chciałem powiedzieć jeszcze. Te podstawowe zasady takie jak zbuduj mob grinder, czy coś takiego będziecie mieli zawsze w opisie, nie?
No to wszystkie te będą w opisie. Myślę, że
Bo tam takie pierdoły. Ej, tu znalazłem jakąś jaskinię. Znaczy nie. <laughs>
ja raczej odcinek wrzucę
Ej, diaks tu jest!
jutro. Diaks?
No, znaczy nie! Znaczy tu nic nie ma.
<laughs>
O, węgiel. O lol, prawie... O lol, prawie się utopiłem.
Ten już diaksy są
Dobra, ja już tu sobie bazę zrobiłem.
Ja się tak nie bawię.
Co cię to interesuje, gdzie? I ogólnie możemy wchodzić na czyjeś wyspy, ale nie można może niczego kraść.
Dobra. Tak, nie możemy. Tak.
Niszczyć ten. Niszczyć można tylko jak ta druga osoba jest na serwerze. Może tak się mówmy, co?
No dobra, nie wiem.
Ja już se tu robię moją bazę. Elegancko.
Ile my w ogóle nagrywamy?
O, widzę, achievementa dostałeś.
<gasps> Ale bym teraz się boję, że spadnę, bo tak się wkopałem nie za ciekawie. To znaczy nie wkopałem, tylko no wiesz.
No, wiesz, kopałeś drzewo.
No, no.
Drzewo.
<laughs>
Drzewo. <laughs> Nieważne.
Dobra.
Tak.
Tak się składa, że już mam, tutaj ciekawą.
Tak się składa, że ja już mam gościu tutaj prawie cały set diaksowy. No.
Ładnie mówicie się.
Więc przykro mi.
Ale beka.
Tam mamy zadanie, żeby zrobić domek, nie?
Tak. O, teraz mam problem.
Teraz szybko zrobić żelazny.
O nie. Got damage.
Ogólnie to nie, żebyśmy odgapiali coś od Mandzia i Blowa, tylko po prostu też mam ochotę takie coś nagrać, prawda?
Dokładnie. <gasps> Nie.
Czyżby deadnął?
Nie, co innego.
Szkoda.
O, tu mam jeszcze.
O, to... I czemu ja, jak ja nie jestem w wodzie, to mi... Lol. Lul. Lol. Widzieliście to, ludzie?
Nie, nie widzę.
<laughs> Jaki hejt.
Ale dlaczego jak ja nie jestem w wodzie, to mi lololololo.
Dobra, jest dobrze. Teraz tylko muszę coś zrobić, ale nie mogę powiedzieć co. <laughs> Aha, dobra, nie wnikam. Mam nadzieję, że mi starczy teraz. Modlę się.
Oby nie.
Jest, starczy mi, dobra, ale wtedy nic nie będę miał.
Ale na co?
No nic, nie, ty się tam nie wtrącaj. To twoja sprawa. A co ty robisz?
Co?
No. Co to za achievement?
Może piecyk skraftowałem.
Jak to piecyk?
No piecyk, ja już mam kurde rzeczy. Gościu, ja już mam żelazo.
Tak?
No pewnie, żartuję. Nie no, nie wiem czy żartuję.
Mhm.
Wiesz, tak wygląda sytuacja, nie?
Ja też mam. To nie wiem, czy też żartuję, może też może nie.
<laughs> Może tak, bo się zdziwiłeś, że mam. <laughs>
Nie, nie, nie.
Oh fuck!
Tylko że ty masz tylko...
Get the fuck out!
Co? Zadałeś? A! Jest! Jest, jest! I z żelazem!
Ja czemu ja na twojej wyspie zrespiłem?
Won!
No i spadaj, bambu. O ja pierdzie... No co za cheater... Ja... Bo...
<laughs>
Nara, cheaterze.
Myślę, że ten odcinek teraz będziemy kończyć, bo to jest taki pierwszy informacyjny, może nie informacyjny, ale taki początkowy.
Początkowy.
Ale też zaraz będę musiał lecieć.
Serio?
No, <laughs> serio.
<laughs> Dobra. Ja już mam...
Widziałeś ten achievement?
Co to jest?
<laughs>
<laughs> Co to jest za achievement? Acquire hard work, very good English.
Dobra.
<laughs> Idź zobacz na moją wyspę.
Byś widział, co ja już mam.
Nie, zobacz na moją wyspę. Wyjdź ze sklepu i zobacz.
Dobra, czekaj. <laughs> Mam się bać?
No!
Ty sobie tam już z kobla zrobiłeś jakiś bunkier albo co na pewno.
Chodź tu.
To chodź zobacz, co ja mam.
No idę. No nie bij. No nie można się bić.
Patrz.
<laughs> Gdybyś ty widział, patrz to, patrz to.
Co to jest?
<laughs>
A patrz, co ja mam.
No widzę. Skąd?
I patrz, co jeszcze.
Ty masz żelazo? Znaczy ja też mam. Lol.
Sześć.
Jak? Ty kupiłeś to?
<laughs> Nie.
Jak ty masz game moda?
Ciekawe, nie mam.
<laughs>
Dobra, myślę, że to było na tyle. Tak więc...
My będziemy coś robić poza odcinkiem.
No, myślę, że na chwilę obecną to nie, bo jeżeli będziemy kopać koble, ale na razie to...
Jedynie kobla, nie?
Ale to nie w tym. To następnym będziemy kopać jeszcze, ale jak będziemy mieli generatory, no to to na tyle. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia.
Cześć.
Cześć.